When you talk, you seem anxious, like there's something you don't wanna tell, that you keep to yourself. And when I call you, and you don't pick up, you're telling me, telling me this, keep telling me.
No dobrze, moi drodzy, to teraz zaczynamy sobie e, płytowanie dużego salonu. Już pierwsi ci, którzy mogą zauważyć płytę, mogą powiedzieć: halo, majster, jeden z drugim, kurwa, płyta, y, kurczę, płyta nie w tą stronę się kręci. A no i tu was zaskoczę, bo przy, moi drodzy, rozstawie co czterdzieści na płytach Siniata jest dopuszczalne e, płytowanie w tą stronę, czyli e, niepodpartą krawędź będziemy mieli e, tą krótszą, czyli niefabryczną, bo teoretycznie powinno się w drugą stronę robić. Z racji tego, że to jest nieoryginalna krawędź i ona jest osłabiona, to powinna być podparta profilem. Natomiast przy takim rozstawie na płytach Siniata możemy sobie coś takiego wykonać i tak sobie wykonamy, bo tak rozmierzyliśmy właśnie nasze jakby stelaże. Tym bardziej płyty mamy dwieście sześćdziesiąt. Więc żeby nie obcinać dwudziestu centymetrów z każdej płyty, e, jakbyśmy chcieli odwrotnie robić, to wymyśliliśmy, że zrobimy to w ten sposób. I właśnie teraz sobie wstawiliśmy pierwszą płytę i teraz tak, generalnie no, chata jest bardzo długa, nie? I generalnie nie wierzcie w to, że kąty tam będą idealne dziewięćdziesiąt stopni. I żeby uniknąć po prostu e, tutaj jakiegoś machnięcia i tak dalej, pierwszą płytę chcemy sobie ustawić idealnie e, w stosunku do naszych stelaży, bo jeśli tutaj wyjdzie nam gdzieś przy ścianie jakaś taka niedoróbka, to sobie na drugiej e, płycie to wyrównamy albo wyrównamy to zaprawą. Natomiast jeśli będziemy już tam w salonie za dziesiątym metrem, to wierzcie mi, że może wyjść jakaś taka kurde sytuacja, że nam braknie profila. Tak więc ważne jest to, żeby pierwszą płytą zacząć idealnie równo w stosunku do profila i bardziej się tym sugerować, aniżeli ścianami. Tak więc dlatego sobie postanowiliśmy zacząć ta, zacząć od e, czterdziestu centymetrów, czyli tu pójdzie czterdzieści centymetrów wcinka akurat z dwóch, z jednej płyty wyda nam na całość, także dużo odpadu z tego nie będzie. No i co? No i lecimy sobie z pierwszą warstwą. Chcemy zrobić e, dzisiaj, bo jest już godzina czternasta, o piętnastej kończymy. Chcemy dolecieć sobie do końca paroizolacji, bo paroizolacja przy tych temperaturach jest duże prawdopodobieństwo, że jak przyjedziemy jutro, to ona nam odpadnie. Po prostu jest za zimno i ten klej przestaje trzymać. Najlepiej, jeśli używacie na przykład kleju w sprayu, kleju w sprayu, to robić to w lato albo w wiosnę. No generalnie kiedy ta temperatura w pomieszczeniu jest około piętnastu stopni, to on wtedy jest najbardziej efektywny. A, a jeśli robicie zimą, no to starajcie się wybierać taśmę dwustronną, bo ten klej jednak trochę lepiej będzie wam działał, nie? No ale my sobie poradziliśmy, zobaczcie, że klejem, taśmą, wszystkim tutaj daliśmy radę, więc zobaczcie, jak majster to przypłytuje. Ja już idę Docinać kolejną płytę. Leśniak na posterunku był tu dzisiaj u nas z rana, także pozdrawiamy cię, Krzychu. Powiedział, że kawał dobrej roboty. <laughs> Nikomu niepotrzebny.
When you talk, you seem anxious, like there's something you don't wanna tell, that you keep to yourself. And when I call you, and you don't pick up, you're telling me, telling me this, keep telling me, telling me that, and I don't know what to expect. You say it's alright, but I don't feel ya. I can sense something is wrong. My intuition is strong. You say it's okay, but I don't believe ya. I can sense something is wrong. It's just one more thing that I want. Gonna ask you once. Don't say you're sorry. Sorry's the most worn out word I know. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. Sorry. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. Don't say you're sorry. You got issues, and I've got issues with trust. So quit making things up. Think about it. It's pretty obvious. You're telling me, telling me this, you're telling me that. It's not like I'm gonna forget. You say it's alright, but I don't feel ya. I can sense something is wrong. My intuition is strong. You say it's okay, well, I don't believe ya. Yeah, I can sense something is wrong. It's just one more thing that I want. Gonna ask you.
I co, moi drodzy, trochę się zmieniło. Trochę powietrza nam e, ubyło nad głową. O, nawet ładnie to wygląda. E, kreski sobie strzelamy z odstrzału. Majster kupił na budowę takiego, to jest Fat Cap się nazywa.
Fat Max chyba.
Co?
No Stanley, Fatmax, coś takiego. Sznur do odstrzału generalnie. Bardzo fajny, bo z automatyką mi się nie psuje. <laughs> Na budowie się nie przyda tyle, co tutaj. No zobaczcie, proste, proste linie i naprawdę robota idzie. Od razu sobie widzicie, że wy, wyciągnęliśmy anemostaty, żebyśmy po prostu później nie musieli taki kawał wchodzić i, e, bo tam będzie wyłaz. I uszczelniaczem podklejone jest, więc spokojnie, to nie jest tak, że prze, przewaliliśmy e, izolację i zadowoleni jesteśmy, nie? E, tak więc one są wyciągnięte, one są w, róż, w równych odstępach, bo jest e, akurat e, środek anemostatu wychodzi po pięćdziesiąt siedem centymetrów od boku, z jednej i drugiej strony, tak więc wiecie, żeby one tam nam nie falowały, bo ich jest aż trzy na długości, więc mamy sobie zaznaczone ołówkiem pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem, pod laserek zawsze to sobie później najłatwiej wyciąć, zawsze pod laserek będzie, e, będzie prosto, nie?
<laughs> I tu od razu nie wiem, czy zauważyliście na przebitkach, ale robimy na drugą warstwę, jak tylko wyschnie nam, yy, no.
Pierwszy towar.
Pierwsza warstwa jest zaszpachlowana łączenia fabryczne, nie?
No, tak więc to w poniedziałek zostawiamy, tu trzeba paroizolacji dorzucić. Tutaj w końcu elektryk dorzucił nam e, przewody, które tutaj mają być. E, później to będzie jeszcze wkuwał. E, dobra, e, tak więc będziemy mogli w końcu sobie to zapłytować i zamknąć ogólnie cały dom.
Tutaj jest na drugi raz zrobione dzisiaj w międzyczasie, jak majster szpachlował właśnie te pierwsze warstwy.
Bo to nie jest tak, że my się obijamy, moi drodzy. Jeszcze tutaj was mogę zaprosić tak na szybko do kotłowni.
O, już możesz wyłączyć ten. Yy.
Eee, tam, bo to prąd kosztuje mnóstwo.
Szkoda prądu.
E, zapraszam do kotłowni. Widzicie, że kotłownia jest już w zasadzie pospoinowana, gotowa do tego, żeby ją e, już rzucać gładź. I tutaj będziemy prawda, już w przyszłym tygodniu rzucać gładź na sufit, bo musimy robić tynk. A zobaczcie, tutaj taka sytuacja. Nie wiem, dlaczego <laughs> to tak wyszło, <laughs> że mamy lewitujące skrzynki na naszą
Podłogówkę.
podłogówkę. No ale niestety coś trzeba będzie z tym zrobić. Pianką, nie? <laughs> Coś, coś wymyślimy. Ale pomieszczenie jest już zaspoinowane, tak więc jest jedna wielka całość. Bardzo fajnie to wygląda. No i ta skrzynka wyłazowa też jest y, git. Tomek będzie miał tutaj nasyp, więc y, w momencie, kiedy wiecie, on to nasypie, a ta skrzynka by się otworzyła, to wszystko wyleci, także trzeba będzie jeszcze taką skrzynię oporową zbudować. Y, Zobaczymy. Będziemy zbudować ją z wami, nie? No i tutaj w zasadzie się chyba nic nie skończyło.
No zmieniło się tyle, że majster dzisiaj, jak my robiliśmy ten jeden pokój, to tutaj szpachlował tą pierwszą warstwę, nie?
Aha. No ja tu nawet nie wiem, wiecie, tu są tak od, odległe rubieża, <laughs> że po prostu tu się nie wchodzi, nie?
O, tutaj.
Tutaj tak samo żeśmy e, zrobili te, w ten sposób, że Płyta nie jest doklejona do boku, tylko po prostu jest udek wrzucony od góry, od dołu i trzy cedeki to jest złapane, tak więc tu nie ma żadnej klejonki ani nic, tylko po prostu wszystko jest na jednym suficie. Tu jest nieruszone, wiecie, nie ma na to czasu, nie? I majster ładnie sobie to pospoinował, dlatego że będziemy mogli później przejść do e, płytowania na drugi raz. Dwie palety płyt od Siniata mamy dwieście sześćdziesiąt, ale powiem Wam szczerze, że nie starczy. Oczywiście we wszystkich łazienkach dajemy zielone, ale trzeba będzie pewnie dokupić.
A wyłącz od razu światło.
A, dobra. Wyłączamy, moi drodzy. To też, tak więc to zostaje. Powiem Wam szczerze, że falownik to się tak nagrzał, bo ja na czas, kiedy wklejałem Amerykany, żeby go nie ubrudzić, przykryłem go szczelnie folią. Się tak zagrzał, że mówię, uch, by się spalił. Dobrze, że to zauważyłem. No i mówię, tu jedynie łącznik jeszcze został, coś co nam pokazuje, że jest jeszcze część budowy. Tu w ogóle na samym początku ten łącznik miał być zostawiony w takim stanie, jaki jest tutaj, czyli miał być tutaj po prostu sufit betonowy z tymi odciśniętymi śladami po dechach, no ale niestety rekuperacja wymusiła to, że to podwieszamy. Ale może Tomek sobie zrobi w przyszłości mikrocement, bo też ponoć taka alternatywa była.
Albo czarny sufit tutaj mówił.
Albo czarny sufit, też tutaj chyba ma być czarny sufit. No zresztą zobaczymy, jak dojdziemy do tego etapu, to zobaczymy, co tutaj będzie. Jest piątek, w tym stanie zostawiamy to na weekend, dlatego też chcieliśmy po prostu przybić jakąś płytę, przynajmniej jedną, żeby ta folia nam przez weekend nie odpadła. No i tyle. Zostało w zasadzie, moi drodzy, część tutaj salonu. Tu już jest kuchnia. No i brudna kuchnia. Tu będziemy musieli sobie jeszcze zamontować jeszcze jeden wyłaz. W ogóle taka fajna historia, że wyłaz przyszedł, ale płyta, która była w wyłazie, niestety u kuriera się pobiła. Nikt tego nie zauważył, no i teraz będziemy musieli po prostu wymienić.
Wymienić.
No, tak, takie życie, nie? Tak więc kto się z kurierami kiedyś zmagał, ten, ten to wie. <laughs> Tak więc, moi drodzy, piszcie w komentarzach, co byście chcieli wiedzieć jeszcze o tej chacie, co my tu będziemy robić, jaki jest plan działań. Jeśli będziemy mogli Wam to zdradzić, to na pewno Wam to zdradzimy. A na razie żegnam się z Wami czule. Żegnam ozięble. Pa, pa, bo idzie zima. <laughs>